Przedstawię dwa ćwiczenia izolowane na pośladki. Pierwsze to prostowanie biodra w klęku podpartym. Uklęknij i oprzyj przedramiona na podłożu. Pamiętaj o tym, aby łokcie znalazły się pod barkami, a kolana pod biodrami. Wyprostuj jedną nogę i unoś wyprostowaną do góry, tak żebyś poczuła spięcie w pośladku. Pamiętaj o tym, że plecy pozostają nieruchome. Zmień nogę i zrób taką samą ilość powtórzeń na drugą.